O, dobra. Wszystkie światła już są zapalone, gasną bez jakiejś dziwnej desynchronizacji pierwszy raz w życiu. Dobrze wystartował Chrzan, teraz cudowna telemetria. Bez większych chyba tutaj szwanków na początku.
Ale z ogromnymi problemami Shrek. Proszę bardzo, Shrek obrócony.
Ciężko mi ocenić, co się dzieje. Każdy ghostuje przez siebie aktualnie.
No właśnie, to też jest to dziwne.
W teorii Szykuc jest na pierwszym miejscu, już nie. Adys, nie wiem za bardzo, do czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
No tabelka kompletnie oszalała. I kończy wyścig Marcelo. Marcelo w ścianie. Mamy samochód bezpieczeństwa. Dobra, safety car in this lap, czyli samochód bezpieczeństwa na tym okrążeniu. <laughs> ERS bawi, uczy. Pamiętajcie.
Co do pana neutralnego Haasa, to jeszcze dzisiaj podczas wyścigu była ciekawa sytuacja z nim, gdyż nawet komentatorzy, można powiedzieć, że trochę się z niego śmiali, podczas gdy dochodziło do lapowania go przez Hamiltona chyba, albo przez Bottasa, nie wiem dokładnie, ale poszedł tekst, że o, będzie zabawnie.
I
<laughs> Że o, lapowanie go jest zawsze zabawne, także widać, że już nawet komentatorcy się z niego śmieją, a Chrzan już przeprowadził restart. Na spokojnie, myślę, że dobrze. Oj, teraz Bakus potężnie tam się uślizgnął.
Coś stało ze Shrekiem. Shrek ponownie obrócony w tym samym miejscu. Więc no absolutnie nieudany wyścig dla kierowcy McLarena.
A teraz tylko czekamy na to, aż Szykuc zacznie. Czeka praktycznie do ostatniego momentu. Już wyjechał tą prostą. I ruszył. Simon chyba trochę lepiej nawet. Wystartował jeszcze przed Szykucem. No i jest atak.
Czy będzie atak? Jest atak.
Już teraz stuknęli się, Simon jest obrócony. No i spadnie teraz na sam koniec stawki kierowca Haasa.
No właśnie, więc
A teraz zobacz, że Szykuc jeszcze walczy z Jacobem. To już to nie wyglądało na taką walkę na dobrą sprawę.
mamy tę walkę z tyłu Chrzana i Vettela. To na tym wyjdzie zwycięsko bok w bok przez ten zakręt. Obijają się trochę kołami. Mamy z tego bardzo ładny widok z kamery z Szaka, ale teraz już odpuścili kierowcy. Z tyłu walka Rozjemcy i Gąsiora.
I popatrzmy, opóźnia dohamowanie rozjemca, mamy kontakt.
A Vettel ma X-a, przynajmniej u mnie. O, okej.
A tam Wojtek Tygrys chyba wypchnął Chrzana na pobocze, jeżeli się nie mylę. Jeżeli dobrze zauważyłem. I obronił swoją pozycję, ale bardzo agresywnie. Z tego nie ma jeszcze, Shrek traci pozycję na rzecz Dino, jadą bok w bok przez całą prostą teraz. Tetrycy no ma teraz świetny widok. Dochodzi do kontaktu, no, żeby Shrek znowu się nie obrócił w tym samym miejscu, bo to będzie już katastrofa dla niego. Tam jeszcze Simon podgryza Tetrycego z tyłu. Cały czas panowie walczą i koło w koło mieszczą się w tym zakręcie. A teraz.
O, tutaj już ciężko jest się zmieścić. Tam jeszcze Tetrycy chyba gdzieś się wcisnął, przejechał obok tej dwójki.
Tak.
Także idealnie wykorzystał sytuację. A Shrek z Dinem...
Dokładnie teraz zmiażdżony Shrek.
Mhm.
No, mieliśmy naprawdę ciekawą walkę. Simon teraz będzie atakował Shreka. Jest to udany atak. No już raczej, no mówię, planowanych zjazdów raczej nie ma.
O, to prawda, teraz Chrzan zostaje obrócony przez Vettela. O, Vettel jeszcze się obraca prosto w Szaka. I wali nura do boksu.
Prosto do boksu.
W międzyczasie Gąsior z Tetrycym.
Obrócony Gąsior w walce z Tetrycem prawdopodobnie. Widziałem tam zamianę pozycji. Czeka teraz Gąsior na odpowiedni moment, aby wrócić na tor. Ale tak, właśnie szybciutko wracając do Simona, tam <laughs> no i Simon obrócony.
Ojej!
Ja może chyba nie będę się w ogóle odzywał, bo tutaj wymawiam niki, kierowca leży na bandzie.
Ale... Widziałem to w ostatnim momencie, jak prosto pojechał.
Ja przepraszam. <laughs> A Szaku wręcz idealnie wstrzelił się w zakręt. Czy teraz to wykorzysta? No, opóźnia dohamowanie i tym razem
No, Szaku po zewnętrznej. Chyba mu się uda. Na to wychodzi.
próbuje jeszcze Wojtek Tygrys jakoś, ale to już jest pozycja stracona i teraz Wojtek musi się przejmować kierowcą Alfa Romeo, czyli Baku, który jest za nim. Z tyłu walka Oika i Simona. Shrek troszkę więcej ERS-u. Zobaczmy, po zewnętrznej będzie próbował Oik, ale świetne switcheroo.
To jeszcze Rozjemca na tym skorzysta. No i Shrek w przeciągu jednego zakrętu traci dwie pozycje.
Żeby cokolwiek zrobić, także ja się przełączam na Jacoba, który właśnie wjeżdża na prostą startową, no i zostaje pierwszym zwycięzcą pierwszego wyścigu letniego Pucharu ERS, zanim skończy Szaku. Także on się plasuje właśnie na drugiej pozycji. Trzeci Wojtek Tygrys, później Baku, piąty Tetrycy chyba skończy piąty. Patrzę na to, że Nykos wypadł poza 3 sekundy, dokładnie tak.
No Nykosowi zabrakło 1/10, a Nykos chyba... Oj, obrócony Ołik kończy wyścig Ołik na ostatniej prostej.
W takim momencie. To każdy go teraz musi wyminąć, ale muszę przyznać, że
Wow.
gorzej się nie dało chyba.
No tu racja, to smutne.
<laughs> A Vettel bez całego skrzydła w ogóle jedzie, dobrze. Jeszcze rozjemca, bez paliwa chyba już. No i ostatnim kierowcą Gąsior.
Tak.